Hej kochani, witam Was w dniu trzecim maratonu z boksem wielkanocnym od Pięknego Planu, ale zanim to jeszcze mała wstawka. Poczyniłam jakiś czas temu zakupy na Temu. <laughs> No wiecie gdzie. I chciałam Wam pokazać kilka przydasi oszczędnościowych, które zakupiłam. Bardziej są to takie, że tak powiem, umilacze. No i tyle. Dobra, przechodzimy. Tutaj taka, o dobra, będzie się odbijać. Może teraz będzie lepiej. Słuchajcie, to są takie przekładki, jakby. One są z pleksy, są przezroczyste i mają takie błyszczące wzorki. Kolor to takie jakby różowe złoto. I wzięłam je z myślą o takim segregatorze, który też Wam za chwilkę pokażę. Tutaj mniej więcej. Każdy jest w sumie troszeczkę inny, jeśli chodzi o wzór, więc tu mamy gwiazdki. One są z takimi indeksami. I tak się mniej więcej prezentują te wzory. Chciałabym sobie coś tam w tym moim budżetowaniu trochę urozmaicić od maja. Po prostu bardziej tak z kwestii wizualnych, takich estetycznych. Ja lubię zmiany, lubię sobie urozmaicać różne rzeczy, więc lubię też nowe rzeczy testować. A segregatorek, który mam, tutaj wiecie co, nie zdjęłam jeszcze tej folii ochronnej, bo z dwóch stron jest folia ochronna i ogólnie ta okładka będzie transparentna. A jakby to powiedzieć, no jest to segregator, jakby nie patrzeć. Format to jest A6. Jest on z takiej pleksy przezroczystej i takiej ryflowanej. Strasznie mi się to spodobało i w sumie wzięłam właśnie te przekładki z myślą o tym segregatorze, ale teraz tak nie jestem do końca pewna, jak to będzie grało, bo jednak trochę mi się to różowe złoto gryzie z tym takim zwykłym żółtym złotem, ale zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jeszcze nie mam takiego konkretnego planu na ten segregator, ale z pewnością coś wymyślę. Po prostu potrzebowałam pewnego urozmaicenia. Może na razie niech zostanie tutaj. Mam też zwykły segregator, taki, żeby był, że tak powiem, dyżurny, taki zwyklaczek, ale strasznie mi się kolor spodobał, bo jest to taki, nie wiem na ile tutaj telefon oddaje ten kolor, ale jest on bardzo taki pastelowy, neutralny.
Zwyklaczek, zwykły zwyklaczek. W środku oczywiście był pakiet statusów i 4 koperty. Także spoko. Taki, wiecie, zwykły, tradycyjny za grosze dosłownie. A też na pewno swoje przeznaczenie znajdzie. Niech będzie tu. Kolejna rzecz to naklejeczki. Jeśli chodzi o naklejki, bardzo lubię te z chińskich stron, bo są mega tanie, a ogólnie używam ich nie tylko do przyozdabiania binderów, segregatorów, ale też ogólnie do różnych takich projektów, czy papierniczych, czy też w pracy, bo naprawdę pakiet 50 naklejek kosztuje grosze. Tutaj mega mi się spodobał, <laughs> słuchajcie, motyw takich kokardeczek. No są mega urocze i myślę, że dość uniwersalne i naprawdę ładnie wykonane. Bardzo ładnie wyglądają. No nie będę Wam oczywiście wszystkich pokazywać, ale tak mniej więcej. Także taki pakiecik kokardeczek. Dobra, odbija się, trudno. No a tutaj to już w ogóle się będzie odbijać. Wiecie co, muszę chyba tutaj jakąś białą karteczkę. Może będzie łatwiej, bo... Oj, wzięłam więcej. Tutaj jest pakiet takich większych naklejek. No i tutaj się dzieje disco. Ale zaraz mniej więcej spróbuję Wam pokazać. To są naklejki takie winylowe, jakby takie transparentne. No i no oczywiście z błyskiem, jak widać, takie witrażowe, można powiedzieć. No i motyw jest taki magiczny. O, tak będzie spoko. No i mniej więcej tak wyglądają kilka przykładowych. Też są mega ładne. Widać? Coś tam, fokus. Dobra, coś tam widać. No tego typu. No jeszcze Wam zaraz jedną z koteczkiem pokażę. Pięknie się mienią i naprawdę w ogóle wydawało mi się, że będą mniejsze. O, ta jest mega urocza. Taki kiciuś z książkami. No, pięknie się mienią. Fajny efekt. No na pewno je spożytkuję, bo dużo różnych takich projektów robię. Ewunia wspominała właśnie o tym, że Ewunia prowadzi dzienniki różnego rodzaju. Ja też się tym zajmuję, więc często mi służą do takie naklejki, do przyozdabiania. Dobra, co jeszcze mam? Zamówiłam też 3 breloki do binderów.
Ten jest z myślą o segregatorze, w którym mam bajkowy boksik od Moni. Naprawdę całkiem spoko wykonany. Taki kwiatuch. Koniczynka, oczywiście na szydełku. <laughs> Nie mogło być inaczej. No i coś, co już znacie. U mnie to standardowy motyw. Takie wiszące dzwoneczki, tylko tym razem w takim pięknym czerwonym odcieniu. Jest bardzo żywy i no, taki kontrastowy. No, fajnie to wygląda. Także to chyba taki mój mini znak rozpoznawczy. <laughs> Te szydełkowe cuda. Niestety nie potrafię robić ich własnoręcznie. Miałam kilka podejść do szydełek, ale no, skończyły się fiaskiem. Co jeszcze? Tutaj chyba pojedynczo Wam pokażę. Zamówiłam też takie klipsiki. Fokusik. W takim pudrowym różu. Takie wiecie, tego typu klipsy. Czy do oznaczania wyzwań, czy no ogólnie po prostu do różnych tam biurowych sytuacji, atrakcji. Także w zestawie było ich chyba 6, z tego co pamiętam. Wspominałam Wam przy okazji, że zamówiłam sobie też moc spinaczy. <laughs> Także mam już zapas po prostu forever razem z tymi właśnie od Pięknego Planu, ale te są mega. Takie z kokardkami. Mega urocze. Pięknie błyszczą. I ostatnie. Oj, muszę tu sięgnąć, bo chcę pokazać wszystkie, bo one się z kolei różnią. To jest taki secik pączuszkowy. Zaraz, zaraz. Nie jest takie proste, żeby to wszystko pokazać. Ale robimy co możemy. <laughs> Dobra, mamy mniej więcej. No tutaj wykonanie, wiecie, pozostawia <laughs> trochę do życzenia, ale mimo wszystko też kosztowały grosze dosłownie. No i są całkiem cute, całkiem urocze. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o moje budżetowe akcesoria, budżetowe umilacze, że tak powiem. A teraz to trzeba posprzątać i zrobić miejsce dla, że tak powiem, gościa honorowego w tym budżetowym maratonie, czyli dla boksa.
Tylko oddalę. Ciach, ciach, ciach. No i jesteśmy tutaj znowu. No to lecimy, słuchajcie. Bez zbędnego przedłużania. No, słuchajcie, nabieram wprawy. Szkoda, że niedługo się kończy, ale coraz lepiej <laughs> idzie mi to otwieranie. Dobra, to na boczek. I pierwszy rulonik numero 6. W ogóle patrzcie, jaka królicza dupka. <laughs> Numer 6. I losujemy drugie jajo. O, nie chcę współpracować. I drugi prezencik. Numer 3. No to szukamy szóstki i trójki. Szóstka już jest. I trójka tuż pod nią. <laughs> Także mamy pakieciki. Dobra. Robimy miejsce. No i otwórzmy te cudowności. Dobra. Co obstawiacie? Okej, jeszcze chwila niepewności, bo mamy tutaj rewersik. No. I... O matko! <laughs> Dobra, otwieramy, otwieramy. Szybko, szybko. Widzę, że mamy wyzwania bardzo spójne stylistycznie, co mi się mega podoba.
I okej, dobra, to może zacznijmy tutaj. Boziu, czy wy to widzicie? Cóż za króliś. Mamy wyzwanie oszczędnościowe, wielkanocne na 7 stówek. No wow. No przecież to jest po prostu... Ech, <laughs> sami to widzicie. No przepiękne. Same stóweczki. Ale w sumie no można to dwojako, że tak powiem, a nawet pewnie jeszcze więcej sposobów by się znalazło na uzupełnianie, bo z jednej strony można oczywiście, kto komu zabroni, wrzucać po stówce, po dwie czy nawet więcej, a można ewentualnie uzupełniać sobie jakieś tam mniejsze wyzwanka i dokładać tutaj każde po stówce, co też jest spoko pomysłem. Na kolejną Wielkanoc na pewno z tym jegomościem tiru, tiru, <laughs> będę zbierać kasiurę. To już jest pewne. Mam Was na świadków. I tutaj, wiecie co? To jest okładeczka. Wielkanocne oszczędzanie. Piękne. No być może jakiś nowy, wiecie. A może nawet nie, przecież ja mam segregator świąteczny. Jako przekładka do niego. No bo tam nie mam takiej stricte podziałki na święta jedne i drugie. Więc no to jest myśl. Jako przekładka po prostu do mojego świątecznego segregatora. Także słuchajcie, Boziu, piękności. Piękności. Wiecie co, chciałam już zabierać nożyczki, a zapomniałam, że mamy jeszcze jedno. Bo w mojej głowie jakoś tak dwie sztuki, czyli dwa jajka, to przecież było w jednym. Dobra. Tutaj królik z nami zostaje. A my otwieramy jeszcze jedno. Oho, coś mi spadło na podłogę. Obawiam się, że zaraz może zniknąć w czyimś brzuszku. Więc na szczęście króliki są kawałek dalej. O Boziu. No rany. Ja wiem, że ja się zachwycam po prostu jak nie wiem, ale po prostu no, wiecie, to są wrażenia na żywo.
No jakby to pokazać, żeby się tak nie błyszczało. O, dobry kąt. Wiecie co? To jest taka zdrapsa. Zdrapsa bardzo ryzykowna, bo nie ma tutaj podanych kwot, <laughs> więc tutaj pod tymi trzema kółeczkami mogą się kryć naprawdę bardzo różne kwoty, niektóre przyprawiające o zawał. Ciekawa forma, w sumie może służyć też jako zakładka do książki, bo tak wygląda troszeczkę. No fajne. Mamy tutaj to. Boże, przepraszam, że Wam tak błyskam, ale bardzo bym chciała Wam pokazać te wszystkie detale, a niestety od lampy się mnóstwo odbija. W ogóle pięknie się mieni. Jest tutaj taka holograficzna, jakby naklejkowa folia. Nie wiem, mam nadzieję, że w miarę to kamera oddaje. Cudo. No, dziewczyny, tak idziemy ze święconką w sobotę. <laughs> Dobra, kochani, bo już zaczynam gadać głupoty. Dobra, tak się prezentuje mój dzisiejszy łup razy dwa. Dwa jajeczka, no może jeszcze ostrość wróci. O, mamy to. No dobrze. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, za wspólne otwieranko boksa od Pięknego Planu i widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Pa!